To.
Jadę.
Wypierniczaj. Wypierniczaj.
No, no nie schowa tego.
Co ty się tak denerwujesz? <laughs> Zdenerwuj się.
Jedno drzewko. Drugie. Wow. I trzecie.
Gdzie ty jesteś, co robisz?
Yy, robię trasę z lin pod yy, tą kolejkę.
Jaką kolej?
Piąte, teraz szóste. No, yy, pod kolejkę, pod lotnię. Boże. Teraz szóste i siódme to.
Do świata napierdala.
Hmm. By to zbudować.
Dobra.
Może pionowo.
Wszystko.
Tu jeden. No to deski na górę trzeba.
Chyba da radę.
<laughs>
A po co?
No bo zrobimy tam taką wieżę, żeby można było wjechać na nią. Jak na nią wjedziemy, to ten, to zrobimy na górę jeszcze wjazd i z niej zrobimy, tam na samej górze zrobimy ten. Dla lotni. I sobie będziemy z samej góry wejść.
Mhm.
To spoko chyba, no nie? Czy nie?
Mhm. Bo kurwa z chaty nie wyskoczymy lotnym.
No coś, żeby robić, bo... No właśnie. Dzięki.
Nie no, chociaż z krzyża może.
No pewnie by się dało, ale...
W takim stylu bym powiedział.
Czemu tego nie chcę obrócić? No jest tak, to czemu tego nie chcę wbić? Musi być środek łączenia pewnie. O, w ten sposób. No tutaj byśmy się odbijali, pyk. I tam na górę gdzieś później trzeba pomyśleć. Tylko czuję, że my nie dojedziemy stąd.
Czemu?
Bo chyba będą przeszkadzały te.
To się do boku zrobi. Po skosie.
No bo za nisko będzie, żebyśmy nie haczyli o nic.
Piła na baterię i chuj.
<laughs> Normalnie, na paluszki wkładasz i git.
Dziura ser, kurwa.
Jadę. O, to jedno drzewa trzeba tu wyciąć. Dwa, trzy drzewa. Znaczy przyjeżdża się, ale... Dobra, na chatę spać i możemy od nowa budować. Wyżej trzeba. Ewentualnie z tej strony zrobić... A nie, bo i tak się będzie blokował. Będzie trzeba to popsuć. Ja to dostanę, czy nie dostanę?
Chyba tak.
Zebrano. Linka do trolki, okej. Jeszcze...
No nie, nie najedzony, nie napity, a ty mnie na wyprawę zabrałeś.
Yy, to? Jeszcze raz.
Nie najedzony, nie napity, a ty na wyprawę mnie zabierasz.
To zaraz se wrócisz.
Kałkonosze. Ja no już jem piję, nie?
Gałko. Weź no tu stań pod tym. Czemu nie chcę tego do góry zrobić? Dobra, zrobię tak. Nie wiem dlaczego nie chcę pionowo tu postawić. Drugiego. A nami jak spojrzysz.
A jeszcze wyżej?
No.
Nie wiem, czy jest sens, stąd już by było zajebiście, ale okej.
Czekaj, idę zobaczyć, bo nie wiem gdzie ty jesteś.
Okay. Ja to już się próbuję tam... A, to jest ciężko. A, to bo to już jest zjebane do podejścia. To jest to, co tam, co to autem jeżdżaliśmy chyba.
A, nie wejdzie się tutaj nigdzie?
To już jest to miejsce chyba.
Okej, to między choinkami lewiruje.
Chociaż może tutaj? Próbuję.
O, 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 o.
Pierdoliłeś się na głupi ryj?
<laughs> Czuję, że zaraz tak może być. Dobra, jestem.
No to jest ślisko, więc jest problem.
Najgorszy problem będzie zbudować.
Podejściu jest.
No, gdzieś jestem. Gdzie ty jesteś w ogóle? E, tutaj... Gdzie ty poszedłeś?
Do góry.
Ale to daleko. Ja tu nad nami myślałem, na tą górę.
No to przecież bałwanie mówiłem.
No to cię nie widziałem przecież. Mówiłem ci, że jestem na dole.
Ale ty jesteś, kurwa, szczękoczułek pierdolony.
Tu! O, tutaj. No bo że kurwa polaz i myślisz, że ja cię widzę.
Kurwa, no to... A Boże, co za placek.
No tu kurwa, nie tam wymyślasz jakieś miejscówy głupie.
Jaki ty jesteś, kurwa, kałabanga. Tak żebyśmy nie spierdalali, nie?
No właśnie dlatego... No nie wiem, przetestujemy.
No łap się, idzie, zaraz tam zjadę. Skacz, kurwa. <laughs>
No, trzeba ogarnąć jakieś zejście. A dobra, z tej strony bezpiecznie. Gdzieś tutaj. Dobra. Wow. O, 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 o. No, tylko tak.
To?
Próbuj.
Ja bo się złapać nie mogę. Czemu? To stromo?
O nie, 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 nie.
Nie.
<laughs> Żyję.
<laughs> Wiesz?
<laughs> To trzeba, czekaj, zbiorę tą belkę. I to trzeba jako, trzeba wyżej zrobić.
Chyba wyżej jeszcze.
Ewentualnie, czekaj, zostawię ci to. Powysyłam ci te y, kłody. I weź je tam, zrób jakiś, nie wiem, ala stojak z nich czy coś, żeby, wiesz, nie wypadały.
No dawaj.
Bo musimy wieżę zrobić, żeby to łapało. Bo tak to, to chociaż tutaj też bym wieżę zrobił w ogóle, wiesz? Kozak.
To tu jest bardzo nierówno, nie?
No, będzie na pewno zabawa.
Czemu tak?
Co? To tylko tak na pałę zrobiłem, żeby drewno nie spadało.
O.
Ale ciężko jest to połączyć tutaj gdziekolwiek. Hmm.
Tu w sumie może by się udało, tak w sensie, żeby tutaj zrobić już ten. Stelaż, nie wiem.
No właśnie, ciężko jest zrobić stelaż, o to chodzi.
Z, z których mogę brać?
Od razu. Ze wszystkich.
No.
No bo ty tu sobie wstawisz belkę, nie?
No, połączę.
Tu wstawisz drugą. Ale czy jak połączysz? Nie połączysz.
Nie połączą się? Nie, no łączą się.
O, ej, patrz, tu się połączy. O nie, dobra.
No tu będzie problem z podejściem. Nie wiem, czy nie podejście... No, no bo to się chyba... Czekaj, a jakby tu podnieść? O, i do tego tu połączyć? Tu, w tą moją stronę? Uda się?
Tak. Chyba tak.
Trochę krzywo, ale...
Zobaczymy, czy deski się rozłożą. O nie deski.
Nie. To by trzeba było któreś chyba... Nie, nie podniesie się. No dobra, a tu? Też będzie za krzywo. Kurwa.
No ale to jest w ogóle krzywizna.
Po, po pijaku ktoś to stawiał chyba.
No.
Hmm. Dobra, no coś tu trzeba pokminić. Bo ja wiem co. Inaczej trzeba to zrobić. Zrobić najpierw na dole, o ile się uda. Yy, ten. Yy, kwadrat. Wiesz, o co chodzi?
No.
Jak będziemy mieć proste deski, jakby kłody na dole, no to nie powinno być problemu teoretycznie, żeby prostą linię złapać. Przynajmniej tak myślę. Nie wiem, na ile gra pozwoli. No właśnie, bo tu tak może być. Uda się?
Żeby podłogę od razu zrobić też, co?
Tak, tak, no żeby tu zrobić podłogę.
Powinno się dać. Bo to wtedy się podbije ładnie na równo.
No właśnie o to chodzi, no nie? To wtedy będziemy mogli mieć, wiesz, równe, równe deski. I tutaj dać jedną. O.
O.
Zrobić jeszcze jeden taki tu.
A, tylko to będzie trzeba podnieść. Czekaj, czekaj, czekaj. On go wyrówna, czy go nie wyrówna?
Nie chuj.
No. Mm-hmm. Tu, tu na górę. Tam zrobić podest. No, może coś z tego będzie. Dwa drzewa do wycięcia. Jeszcze dwieście osiemdziesiąt. No Jezu, się zamachnął.
Ja tu mam trochę drewna niedaleko, to trochę sobie potnę.
Dobra.
Poznoszę w tym czasie, co będę schodził na drugiego na dół bez sensu.
No rób tam wieżę najwyżej, no nie? Jak ten.
Zbieram drewna i będę stawiał dalej.
Jaką?
Piła w dłoni. <laughs> Chyba że mi pospada wszystko na dół, ale na razie jedno mi się udało ściąć tak, że się zablokowało u góry.
<laughs>
Więc fajnie.
O, mnie się właśnie sturlują. No, tutaj tak. A i tutaj już się nie będzie dało wbić tej belki. Ale bullshit. Jest kurwa trochę krzywo, no nie?
Znaczenie będzie. Jak Kazik po sobocie zajdzie na zawał.
Gdzie to jest? To jest tam. Znaczy w sumie tutaj można by schody robić już w górę. I mi te dechy. Iś, iś, iś.
Na razie to zrobię tak tylko, żeby tą tyrolkę przyczepić, zobaczyć, co z tego wyjdzie.
Oho. Kompania powitalna, kurwa.
Kolegów masz?
A. O, dostałem na hita. A bo ja życia nie miałem. No i chuj.
Idę.
No, chyba nie zdążysz.
Albo też padnę, bo robię to bardzo ryzykownie.
Trzy czwarte mam. Jeszcze mi wszystko niszczą. No. Zdycham. O, w ostatniej chwili.
Podniosłem cię.
Ta, w ostatniej chwili, no.
Ale mi zajebał. To z maską, chuj.
O, o, ale dostałem. A. Znowu leży.
Oj, kurwa.
No ja H P nie mam.
Nawet od piły nie chcę chuj zginąć. Ten dzidami napierdala. Dobra, rozcięty. Idę, idę, idę. Kurwa, nie chcę drewna.
O, do Virginia dopiero przyszło.
Czemu ty nie giniesz, kurwa?
O, jeszcze jeden.
Pachole jebany.
Nie mam amunicji. Virginia, odpierdol go. O, leży. No czemu wy do mnie wszyscy?
Ej, chuj ci ich tu przyszło. Kto tu płacze?
Gin ty ćwoku.
Ej, zajebiście się wali tym piłą.
Jo, no spoko. O, go odjebała. <laughs> Nieźle, nieźle. A, niepotrzebnie na deski to przerobię. Dobrze. Weź go jeszcze dobij, żeby nie wstał. Nie. Ok. O, mówisz masz. Ale picia nie mam.
Co, kolejni?
Nie, ona ich tam męczy. W sensie jeszcze jakieś niedobitki były, wiesz? I ona ich tam... Chociaż jedno drzewo.
Zginąłem od drzewa. Pierdolę, ty.
O Boże, idę.
Spadło przede mną, a i tak mnie kurwa trafiło. Ile, ile będzie trzeba.
Ale dzisiaj jestem kurwa hero.
O. No to już jest kurwa. Ja pierdolę.
Ja, ja mam w chuju, walcz sobie.
No już kurwa popsuł to, no co za psy jebane. No zaraz ginę i chuj. Gin kurwa. Śmietniku.
Trzeba było na pięterku robić, to problemu nie ma.
O. Mówisz, że już mogę wchodzić.
No w sumie to możesz. Zobaczysz, czy jeszcze poprawki chcesz narzucać jakieś, czy nie.
No nie wiem, wbijemy to i trzeba się przejechać. W jedną, w drugą, zobaczyć co się stanie.
Ja tu jeszcze drewna donoszę generalnie.
No to trzeba jeszcze ten podest zrobić, no nie w ogóle.
No zobaczysz sobie, co zrobiłem. Co tam byś dołożył, gdzie mogę wziąć drewno po drodze do tej kłody.
A pistolet mam, no to nie mogę.
A, dobra, dobra. No i, i tam do góry jakbyś przyczepił samej, nie?
Mhm, mhm.
Do belki. Na razie. No tam.
Mm, nie. Jest za daleko.
No to belkę tu dołożę, czekaj.
Postaw, postaw, postaw tu belkę. To się za daleko. Yy, przeszkadzał ten. O. No, jedziesz.
Wracam, wracam, bo się trochę cykam.
Jak? Jak? <laughs> Najgorzej tu właśnie, na dole.
Elegancko i spadek tu.
Okej.
Dawaj go.
Czekaj, bo układam deski. Dlaczego ja mam go bić? Bo mam kuszę.
Dawaj. Ucieka.
Ale dostał z kuszy.
Uy, grubas, umieram.
Oho.
Wal go tam. Niech idzie do ciebie.
Na pewno się denerwuje. Biegnie do ciebie. A nie, zawrócił. <laughs>
No sam nie wiem, co odpierdala.
Dostał. Ale <laughs> się wyjebał.
<laughs> Się ślizga, kurwa. Gotowe. Teraz tylko pantalony i dziababony i kamiony.
No. Lotnie i ten. I lecimy na plażę. No, noga zgniła. Upuść.
To wyciągam. Gdzie jest plaża?
Po prawej tam jak patrzę. O, a ja tu zrobię jeszcze pochodnie. Czekaj. Yy, tym.
Oho.
Co się popsuło?
Co?
Kazik wylądował.
A lotnia została?
Została.
Kurwa. Czemu nie można z tą lotnią biec? Dobra, lecimy.
<laughs> Dobra, zaraz będę...
Fajnie jest tam na tą plażę polecieć, gorzej kurwa wylądować. W sensie wrócić.
No, będziemy musieli zasuwać przez krzuki. Gdzie ona jest? Po lewej czy po prawej? O, po lewej.
Nie wiem, czy lecę po prawej, to lecę w prawo.
Ale nie. O, u mnie to samo, opuszczona lotnia.
Bo z nią jest ciężko skoczyć, kurwa.
No. Tylko nie wiem, czemu on tak... Ona haczy o coś, czy o co chodzi?
Chuj wie.
O, ta, ona jak zahaczy, to jest problem.
Kurwa ty.
Dobra, sprawdzaj tamtą część, sprawdzam tą część.
Ciekawe, czy się ammo respi do pistoletu na łódce.
Chyba nie.
E.
Dawaj to.
Zima.
No, lipo.
Na łódce można zapis sobie zrobić?
Potopiły się. Na łódce nie, czemu?
Tam nie ma spania?
Na łódce nie.
No na tamtej. No byśmy skończyli, bo mi się nie chce napierdalać na górę już dzisiaj.
Nie, tutaj.